Raz, dwa, trzy, cztery, mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie widać. To jest kanał rapnau check, ja jestem Tomek i sprawdzamy sobie tutaj różne rapowe i okołorapowe premiery. Czasem nawet jakieś eksperymenty się trafią, jak mi je podsuniecie. No i dziś między innymi sprawdziliśmy już nowego Żabsona z Wajmą, sprawdziliśmy Kabę z Białasem i teraz sprawdzimy Kaziora. E, powiedzieliście też, żeby sprawdzić, napisaliście na czacie, żeby sprawdzić Astera nowego, więc będziemy go sprawdzać. Będziemy sprawdzać Wojtka Gole, który chyba rapuje. E, będziemy sprawdzać Dis na Budziki i będziemy sprawdzać jeszcze nowy numer V N M A. I chyba był jeszcze nowy Zibex, ale nie wiem, czy go kurczę nie usunęli z YouTube'a, także to też może być. Także zostańcie tutaj, szykuje się bardzo ciekawy blok reakcji, mam nadzieję, że będziecie. Ja nie słyszałem oczywiście numeru Kaziora, więc sobie sprawdzę go pierwszy raz. Whisky Haze, tak brzmi tytuł i mam nadzieję, że kryje się za tym coś dobrego. Ale zanim rozpoczniemy odsłuch, zanim kliknę play, pamiętajcie, żeby wpaść na Facebook, Instagram, TikTok, Discord, przede wszystkim Discord, bo tam zawsze podsyłacie mi swoje sugestie do tego, co sprawdzić. Pamiętajcie, że możecie współtworzyć kanał rapnau, otrzymać ciekawe bonusy wpadając na Patronite, link też jest w opisie i będę bardzo wdzięczny tutaj za waszą aktywność i wsparcie, łapę w górę też, żeby więcej osób tutaj dowiedziało się o tym, że działamy, że jest taki kanał jak kanał rapnau. Będę bardzo wdzięczny. Kizo na tym batonie jaką minę zrobił. No kurczę, ogólnie widzisz, grafik się postarał, bardzo dobrze. Siemanko Demen, Kupson usunęli, sprawdź nowy numer od Lukasyno. Zobaczymy, czy starczy czasu, Kupson, czy Aster będzie po tym. Tak, Oskar, Aster będzie po tym na pewno, a później Wojtek Gola, także zostańcie na te eksperymenty, bo tutaj naprawdę dużo będzie się działo. Co mogę powiedzieć więcej? Kazior nie pierwszy raz się pojawia tutaj na kanale, były już reakcje na jego numery, więc możecie też nadrobić w zapisie. Głosujcie w ankiecie, czy numer jest dobry, średni czy słaby, jak słyszeliście już go. I co? I tyle z mojej strony. Badamy to w takim razie. Udostępniajcie stream, udostępniajcie live, bądźcie aktywni, bo to naprawdę jest ważne. A my odpalamy Whisky Haze. Pyk.
Ej, ej, ej.
<laughs> Ale, ale klimat się tutaj tworzy od razu. Okej, dobra, jesteśmy gdzieś na Bliskim Wschodzie. Wczujmy się w klimat i lećmy z tym.
Whisky, hej. Co lubi mnie? Ej, ej.
Czarne leginsy, czarne szpilki. Ej, ej, ej. Oglądaliśmy filmy. Ej, ej, ej. Pijemy i palimy. Ej, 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 ej. Robi się niegrzeczna. Ej, ej. Czarne leginsy, czarne szpilki, figura jak bogini. Oglądaliśmy filmy, teraz sami kręcimy. Pijemy i palimy. Whisky i haze, robi się niegrzeczna, no i ja to lubię w niej. Ej, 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 ja to lubię w niej.
Okej, okej, dobra, już widzę, jaki jest klimat. Kazior chyba chce być drugim kandydatem do pewnego przemysłu po Józefie Bratanie e, i kręcić różne filmy. No spoko, jest to zawsze jakaś dodatkowa forma zarobku, jeśli chodzi o dodatek do rapowania. E, już mniej więcej widzimy, jaka jest tematyka, ale ja jeszcze nie będę ferował żadnych wyroków. Jak wy chcecie, to piszcie w komentarzach, piszcie na czacie, a ja słucham dalej.
Ej, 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 whisky i haze, ej, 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 ja to lubię w niej. Ej, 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 whisky i haze. Dobra, wsiadaj, czas na ciebie, moja trawa o, o, ostro jebie, ale nie wiesz, co ja zrobię z tobą, jak już będę w domu. Na, na sto sposobów zrobię cię na sto sposobów. Do pełna ręka moja wędruje w majtki. Jej, skręcam sobie lemon haze'a w letkach, łapię ją za punani. Wet. Mówi mi papi, rozpinam stanik, plan tu się pali. Wyskakuj z gaci, nie chcę czasu tracić, muszę już wsadzić. Ej.
Okej, dobra. Tematyka jest nawet bardziej niż prosta. E, cóż można powiedzieć? No myślę, że to jest raczej pijacko, pijacko miłosny numer. E, tak by go można było nazwać. W sumie jest na to zapotrzebowanie na pewno w niektórych, e, w niektórych stronach świata i w niektórych e, kręgach. Cóż, nie będę tutaj przecież mówił, że raczej będę to zapętlał na żywo. Raczej nie, e, ale no może będą ludzie, którzy będą to robić. Okej. Jeśli odpuścilibyśmy sobie tekst, skupili się na brzmieniu, to nawet jest ciekawie, także git. No lecimy dalej.
Ej, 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 ja to lubię w niej. Ej, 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 whisky i haze. Ej, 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 ja to lubię w niej. Ej, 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 whisky i haze. Czarne leginsy, czarne szpilki, figura jak bogini. O, oglądaliśmy filmy, teraz sami kręcimy. Pijemy i palimy. Whisky i haze, robi się niegrzeczna, no i ja to lubię w niej. Tak w nią wchodzę, ej. Przy tym płonie jazz, ale chyba ona nawet nie wie już, co tu jest pięć. Oczy wywrócone w tył, jakby miała zez.
Chwilę. Netflix pyta, czy nadal oglądasz. Od kiedy zdjęła ubranie. Kręcimy filmy jak jointa, wypijamy flaszkę do dna, jakbyśmy byli spragnieni. Jest taka głośna, że znienawidzą mnie chyba wszyscy sąsiedzi. Ej, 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 ja to lubię w niej. Ej, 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 whisky i haze. Ej, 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 ja to lubię w niej. Ej, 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 whisky i haze. Czarne leginsy, czarne szpilki, figura jak bogini. O, oglądaliśmy filmy, teraz sami kręcimy, pijemy i palimy. Whisky i haze, robi się niegrzeczna, no i ja to lubię w niej.
No i taki numer dostaliśmy od Kaziora. W ogóle taka przekmina mi przyszła do głowy w trakcie odsłuchu. Często Mister Polska, którego bardzo lubię swoją drogą, ale który no siłą rzeczy raczej nie jest najwyższy na świecie, nawija właśnie o takim Braga, jakby był człowiekiem najlepszym w pewne relacje damsko-męskie na świecie. No i Kazior chyba też nie należy do najwyższych i też nawija tak, jakby był bossem w tej dziedzinie. I teraz postanowiłem zadać sobie pewne pytanie, czy, czy to nie jest tak, że oni sobie w jakiś sposób rekompensują tą przewózką jakieś, nie wiem, nie wiem co w zasadzie. Dajcie znać, czy to w ogóle ma sens. Jakieś kompleksy? Czy to tak działa, czy nie? Czy, czy jeśli ktoś naprawdę jest dobry, to musi o tym nawijać? Jakim jest bossem, asem, Charlie Sheenem? Czy jednak w sumie nie? Choć z drugiej strony, no braga w rapsach jest oczywiście czymś nieodłącznym. To jest tylko i wyłącznie moje luźne pytanie. No offense, panowie. W żadnym wypadku. Widzę, że nie piszecie nic na temat tego numeru, tak jakby po prostu był wam obojętny. Jak to, jak to? Jeśli chodzi o Moliego, no to chyba nie dzisiaj, nie starczy nam czasu. Dawido pisze jeszcze o innym w ogóle albumie. No dobra, sprawdzimy, zobaczymy. Głosujcie w ankiecie, jak wam się podoba ten numer. Póki co pół na pół jest, dobry i słaby, więc zdania są podzielone, to zależy, na co zwracamy uwagę głównie. Ja bym raczej jak na tekst miał zwracać uwagę, to raczej bym zaznaczył słaby, jak brzmienie, flow, to nawet dobry mogłoby to tak grać, więc zdania są podzielone nawet w mojej głowie, tak bym tutaj to określił. E, tyle z mojej strony. Chciałem sprawdzić ten numer, no bo sprawdzamy sobie Kaziora, choć oczywiście no widzę, że u was tutaj tak średnio z zaangażowaniem. Wiktor Siemanko, trafiłeś na koniec akurat, ale będą jeszcze kolejne live'y. Będzie Aster Wojtek Gola rapujący, tutaj będzie dużo się działo.
Więc no, napiszcie w komentarzu, jak oglądacie te reakcje w zapisie, co sądzicie o tym numerze i w ogóle, co sądzicie o moich przekminach i tak dalej, i tak dalej. A jeśli wam się podobała taka reakcja, to zostawcie suba, dzwoneczek i wpadajcie na kolejne live na żywo, będziemy sobie mogli wspólnie sprawdzać rapowe numery. Tyle z mojej strony, a za chwilę odpalamy kolejny numer, który się tutaj pojawi. Będzie to Aster, o którym pisaliście. Będzie to też Wojtek Gola i będzie to na pewno numer V N M-a na The Next Best z ekipą młodych, choć nie tak już młodych wilków. Trochę się tutaj jeszcze rzeczy pojawi, także zostańcie na kanale. Dosłownie dajcie mi moment i lecimy z kolejnymi reakcjami. Do zobaczenia, cześć!